Witam Państwa serdecznie. Jeszcze jeden szorcik. Okna dachowe to pikuś z uszczelnieniami. Problemy są w takich miejscach jak po prostu o to. To jest widok z drugiej strony. Popatrzcie, tam jest szczyt, o tam, o tam, a tutaj jest niżej, o tutaj w tym miejscu. Tam za kominem gromadzi się po prostu woda. I tam, jeśli ktoś nie ma wiedzy, to będzie robił to tysiącami razy, kleił, łatał, nie wiadomo, i tak będzie po prostu tam się lało. Sekunda. No, przed chwilą było to inne zdjęcie tam z tamtej góry i tutaj jest teraz tak. Cała woda stąd płynie, no i tutaj stoi. I teraz co zrobić, żeby ta woda, bo tutaj jest ogniomur, tak zwany, ten murek ogniowy od sąsiada, bo to jest połowiczne. I ta woda od szczytu tego płynie tutaj. No i powinna spłynąć, tylko ona tam sobie szuka w tamtych miejscach no, płynięcia. Blachę podnosić tutaj, no niby można, ale to nie jest takie proste, jak się po prostu wszystkim wydaje. Teraz tak, tutaj co zrobić, żeby z tego komina, co z góry płynie, żeby ta woda nie wpłynęła tam pod blachę. Także tutaj <laughs> wygląda to tragicznie. Syf, brud, makabra, tyfus makabra, jak to mówią. Ale to są spiłowania z tego, bo tam nacinałem ten komin tutaj w tym wszystkim. I teraz tak, sekunda. Ponownie przeskoczyliśmy na ten komin, widoczny od góry. No, sąsiad nie chciał, żeby czapki mu poprawiać, więc czapka została tako zrobiona. No tej pani nie będzie się lało, jeszcze tutaj zabezpieczyłem, bo tam podwiewała woda i też się przelewało. Ale no od strony sąsiada wygląda tak ten komin, podzielona ta czapka została. Z boku ta czapka, to wszystko wygląda w taki sposób. No ale najważniejszą sprawą właśnie jest to, jak się pozbyć tej wody, bo tutaj jest szczyt, góra, a to wszystko w dół płynie. Co zrobić, żeby tam woda w tamtą dziurę po prostu nie wpłynęła? Oto jest, proszę Państwa, pytanie. No ale taka wiedza, proszę Państwa, to kosztuje. To nie jest, że tutaj ktoś gratis ją sprzeda. Musiałby być niespełna rozumu. Ale do usunięcia jest na 100%. Dziękuję, kłaniam się.